Niedzielne główne wydanie zbliżeń. Błażej Karczmarczyk, dzień dobry. Pięcioro nastolatków poszkodowanych w wypadku w powiecie żnińskim. W miejscowości Szeroki Kamień w gminie Barcin samochód uderzył w drzewo. Poszkodowani to osoby w wieku od 15 do 18 lat. Na miejscu jest Martyna Sobecka. Dzień dobry, Martyno. Powiedz, co wiemy o okolicznościach tego zdarzenia.
Wiemy, że do tego wypadku doszło kilkanaście minut po godzinie 16, czyli trochę ponad 2 godziny temu. Kierowca samochodu osobowego z nieznanych na razie przyczyn zjechał z drogi i uderzył w drzewo. W wyniku tego wypadku 5 osób trafiło do szpitala. Ten wypadek był bardzo poważny, ponieważ na miejscu było nie tylko kilka zastępów Straży Pożarnej i policji, ale także 3 karetki pogotowia ratunkowego. Konieczne było ściągnięcie również śmigłowca lotniczego pogotowia ratunkowego. A pierwsi na miejscu zdarzenia byli strażacy i właśnie dowódcę Straży Pożarnej, dowódcy tej akcji zapytam o to, co zastaliście na miejscu.
Dzień dobry, młodszy aspirant Malenda Wojciech, kierujący działaniem ratowniczym, Komenda Powiatowa PSP Żnin. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia pierwszego zastępu Ochotniczej Straży Pożarnej w Żninie, w Piechcinie, zastęp zastał 5 osób poszkodowanych, które opuściły pojazd przed przybyciem tego zastępu. Działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, przygaszeniu ognia, ponieważ podczas zdarzenia doszło do wstępnego pożaru w komorze silnika oraz udzielenia pomocy wszystkim poszkodowanym. Następnie dojechały zespoły pogotowia ratunkowego, jak pani wspomniała, 3 zastępy plus śmigłowiec, przekazanie poszkodowanych i zakończenie czynności policji, usunięcie pojazdu z jezdni.
Czy wiemy, w jakim wieku byli kierowca i pasażerowie tego samochodu?
W wieku około od 15 do 18 lat.
A w jakim byli stanie?
Czworo poszkodowanych, ogólne potłuczenia, jedna z poszkodowanych w stanie cięższym, zabrana przez śmigłowiec pogotowia, no, ze względu na obrażenia klatki piersiowej.
Bardzo dziękuję. Czy znamy chociaż wstępnie, co mogło być przyczyną tego wypadku?
Niestety nie wiemy, ponieważ czynności jeszcze prowadzi policja. Z nieznanych przyczyn pojazd zjechał i uderzył tutaj w pobliskie drzewo.
Są jeszcze ślady, nie wiem, czy nasz operator złapie. Tam po tej skarpie przejechał samochód i wjechał prosto w drzewo. Ten samochód jeszcze stoi tutaj na poboczu, ma cały zniszczony przód. 5 osób, tak jak Państwo słyszeli, trafiło do szpitala, a usuwanie skutków tego zdarzenia dosłownie kilka minut temu się zakończyło.
Martyna Sobacka i jej gość, dziękujemy za relację. Okoliczności tego zdarzenia będzie wyjaśniać policja. Tymczasem brawura, alkohol czy chęć popisania się przed innymi to główne przyczyny wypadków nad wodą. Tylko w czerwcu w kraju utonęło 26 osób. Ratownicy nieustannie apelują o rozwagę i trzeźwość, szczególnie dziś, w dniu Ratownika WOPR.
Niepogoda to żaden problem. Brak słońca i przelotne opady deszczu nie pokrzyżowały planów prawdziwym miłośnikom spędzania czasu nad wodą.
Z synem spędzamy pływając. Kupiliśmy supa i będziemy pierwszy raz go rozkładać i próbować.
Zimna pogoda, deszcz padał, ale fajna atrakcja, można sobie popływać, szanty pośpiewać, z ojcem co można popływać, fajna robota.
Jaka ta woda jest w tym roku?
O, teraz właśnie po deszczu jest elegancka, cieplutka. Właśnie w taką pogodę. Pływam na desce, tak bez deski pływam.
W ruch poszły wiosła, a także specjalne bojki do pływania. To pierwszy weekend wakacji, więc sezon dopiero się rozpoczyna. Ratownicy wodni nie narzekają jednak na brak obowiązków i pracy.
Oni już od piątku i od soboty, czyli od 27 czerwca i od 28 czerwca pełnią już służbę dyżury na kąpieliskach w województwie kujawsko-pomorskim. Następnym terminem, takim etapem otwierania kąpielisk będzie 1 lipca.
W tym sezonie nad wodami regionu czuwać będzie około 1400 ratowników WOPR. 29 czerwca obchodzony jest ich dzień. O świętowaniu nie ma jednak mowy. W gorące wakacyjne weekendy wojewódzki dyspozytor odbiera nawet 130 telefonów dziennie.
To są różnego rodzaju te połączenia. Zaczynając od dyżurów, zgłaszania z całego województwa, po patrole, ale i również z Centrum Powiadamiania Ratunkowego przychodzą połączenia, gdzie mamy zgłoszenia zdarzeń nad wodą.
Na przykład zasłabnięć, podtopień czy urazów. W tej pracy liczy się każda sekunda. Przyspieszyć ją może wzywanie pomocy poprzez aplikację Ratunek, która łączy z dyspozytorem WOPR i wskazuje ratownikom dokładną lokalizację smartfona.
Ratownictwo wodne, słucham?
Czasami na pomoc jest już niestety za późno. Tylko w czerwcu w regionie w zbiornikach wodnych utonęły 3 osoby. Ratownicy nieustannie apelują o rozwagę.
Przede wszystkim kąpmy się tam, gdzie jest nadzór ratownika wodnego. Jeżeli korzystamy na przykład z rowerku wodnego, kajaku czy innego sprzętu do turystyki wodnej, pamiętajmy o kamizelkach asekuracyjnych i ratunkowych.
Ważne jest również zachowanie trzeźwości i uważności na osoby wokół, zwłaszcza dzieci. Marcelina Bociek, TVP3 Bydgoszcz.
Do Turcji, Hiszpanii, a może Egiptu. Dolecimy tam bezpośrednio z Bydgoszczy. Od dziś w ofercie portu lotniczego jest kolejny popularny kurort. To Sharm el-Sheikh w Egipcie. Rejsy czarterowe będą realizowane przez cały rok.
Sezon letni jeszcze dobrze się nie zaczął, a z bydgoskiego lotniska znów wyruszył samolot w nowym, wakacyjnym kierunku. To drugie połączenie do Egiptu, pierwsze do Sharm el-Sheikh.
To jeden z najatrakcyjniejszych kurortów w Egipcie. Przyciąga fanów nurkowania, snorkelingu, te wielobarwne i bardzo atrakcyjne rafy koralowe, które tam można spotkać, no, przyciągają każdego roku masę turystów.
Od dziś także mieszkańców Kujaw i Pomorza, choć nie tylko. Na ten lot czekało ponad 180 pasażerów z różnych stron Polski.
Bardzo dobre połączenie, tak jak my mieszkamy w Kaliszu, no to jest super.
Cenowo lepiej, nie? I data też nam dobrze przypasowała.
Pasażerowie spoza regionu chwalą sobie bydgoskie lotnisko za jego niewielki rozmiar, ale też dobrą siatkę połączeń i szybką obsługę.
Wrażenia fajne, lotnisko też fajne, tak szybko przeszła kontrola, wszystko fajnie poszło zgrabnie.
Na lot w stronę słońca wielu pasażerów zdecydowało się na ostatnią chwilę.
Szukaliśmy zawsze wcześniej wakacji, a w tym roku postanowiliśmy tak na ostatni moment i taka tutaj oferta się trafiła, że akurat z tego lotniska.
A na tych, którzy zarezerwowali lot jako pierwsi, czekała niespodzianka. Voucher na kolejny lot w dowolnym kierunku. Taki prezent otrzymało małżeństwo z Gniezna.
To jest mój pierwszy lot w ogóle samolotem, pierwsza wycieczka zagraniczna i bardzo dużo emocji pozytywnych nagle się tutaj pojawiło, także jestem bardzo zadowolona.
Rejsy do Sharm el-Sheikh z wylotem z Bydgoszczy realizowane będą w każdą niedzielę, prawdopodobnie przez cały rok. To oznacza, że na wakacje do gorącego Egiptu mieszkańcy regionu będą mogli polecieć także zimą. Wśród innych wakacyjnych kierunków także egipski Marsa Alam, Majorka, turecka Antalya oraz greckie wyspy Rodos i Kreta. Przez cały rok można też polecieć do Alicante, Londynu, Birmingham, Dublina, Warszawy, Krakowa czy Frankfurtu, skąd po przesiadce można dolecieć już niemal w każdy zakątek świata. Obecny rozkład lotów obowiązuje do końca sezonu, czyli do 25 października. Bydgoszcz, Martyna Sobecka.
Wyjątkowe premiery, pokazy specjalne, otwarte spotkania z aktorami, producentami i reżyserami. W Toruniu trwa 23. Międzynarodowy Festiwal Filmowy Bella Tofifest. Dla widzów przygotowano ponad 120 filmów. Dziś można było zobaczyć m.in. te, które rywalizują w konkursie głównym On Air i konkursie filmów polskich.
Manas to dramat osadzony w brazylijskiej Amazonii w reżyserii Marianny Brennand. Film opowiada o sile siostrzanej solidarności w obliczu przemocy i społecznego milczenia. Jego światowa premiera odbyła się we wrześniu ubiegłego roku. W niedzielę produkcję mogli zobaczyć widzowie Międzynarodowego Festiwalu Filmowego Bella Tofifest.
Trudny film, Trudne emocje, no i to się dzieje na świecie, więc ciężko jest o tym myśleć, wyjść z seansu i pójść na kolejny.
W tym filmie był obraz dzieci krzywdzonych przez najbliższych. To jest bardzo poruszające. Trudno o tym mówić nawet, bo łzy się same cisną na oczy. Ale myślę, że takie tematy są ważne, ponieważ wywołują refleksję.
Film bierze udział w konkursie głównym On Air, w którym o Złotego Anioła rywalizuje 12 pełnometrażowych debiutów i drugich filmów z całego świata. Od produkcji irlandzkich, belgijskich po węgierskie, niemieckie i francuskie. Jest też polski akcent, film Utrata równowagi w reżyserii Korka Bojanowskiego, dotykający problemu przemocy w środowisku uczelni artystycznych. Zwycięzcę konkursu wyłoni sześcioosobowe jury złożone z polskich twórców filmowych.
Będę przede wszystkim zwracała uwagę na dobre kino. Musi być interesująca historia, musi być świetnie zagrana, musi być w tym filmie to coś.
Mam nadzieję kierować się sercem tym, czym każdy w kinie, czyli tym, czy film mnie porwie, czy nie. A te debiuty zawsze są robione z pasją.
O Złotego Anioła rywalizuje także 16 polskich produkcji w ramach konkursu From Poland. W tej sekcji zwycięski film wybierze publiczność. Jedną z produkcji, która walczy o nagrodę, jest Skrzyżowanie w reżyserii Dominiki Montan-Pańków. Główną rolę gra w nim Jan Englert.
Skrzyżowanie, film miało swój początek faktycznie na skrzyżowaniu. Zainspirował mnie rzeczywisty wypadek, który miał miejsce w Krakowie, w którym zginął młody chłopak, a uczestnik prowadzący osobówkę przeżył i faktycznie to był 80-parolatek.
Festiwal Bella Tofifest to nie tylko pokazy filmowe, ale też okazja do spotkań z wybitnymi aktorami, reżyserami i producentami.
Będziemy mieli i po filmie belgijskim Wierzymy Ci, i po Christie irlandzkiej, niesamowitej odsłonie kina społecznego, i po fantastycznym filmie Femen o jednej z współzałożycielek tejże grupy i aktorka Albina będzie obecna podczas tego spotkania.
Udział w otwartych dyskusjach jest bezpłatny. Z festiwalowego programu można korzystać do 4 lipca. Olga Taraszka, TVP3 Bydgoszcz.
Nostalgia, tęsknota, smutek, ale też miłość i prawda. Taki wachlarz emocji zapewnia portugalska muzyka. W Grudziądzu zakończył się 8. festiwal Fado. Czym jest to muzyczne święto? O tym Monika Kamińska.
Festiwal Fado na stałe wpisał się w kalendarz imprez kulturalnych nie tylko Grudziądza, nie tylko regionu, ale myślę, że śmiało możemy powiedzieć całej Polski. Ze mną jest Tomasz Bąkowski, organizator festiwalu. Cześć, Tomku.
Cześć.
Jak to się dzieje, że ten festiwal rzeczywiście tak bardzo się rozrósł? Bo to już 8. edycja festiwalu.
Wydaje mi się, nawet jestem pewien, że to wynika z miłości do tej muzyki, do muzyki fado, do Portugalii. To jest generalnie Mi się wydaje powodem tego, że tak liczne grono gości z całej Polski do nas przybywa. My lubimy mieszać właśnie muzykę polską z portugalską i staramy się, żeby ta polska muzyka też była gdzieś tam, żeby to było coś związane też z takim klimatem portugalskim.
Pamiętasz ten moment, kiedy pojawił się w was pomysł, ach, może w Grudziądzu zagrałoby fado?
Oczywiście, że pamiętam. No, to niby było tak dawno temu, a tak mi się wydaje niedawno, bo z roku na rok ten czas tak szybko ubywa, ale oczywiście, że pamiętam. Zaczynaliśmy tak od małych koncertów. Dzisiaj jest 8. edycja. Cieszymy się bardzo.
Cieszymy się bardzo, ale też domyślam się, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, w miarę śpiewania. Zatem jak festiwal miałby się zmieniać, rozrastać?
Dziś uważam, że ten nasz apetyt został zaspokojony, ponieważ osiągnęliśmy naprawdę już bardzo wysoki poziom, który nas zadowala. Tak jak mówiłem, ludzie są zadowoleni, gości jest mnóstwo. To był nasz cel i osiągnęliśmy to.
No właśnie, a kiedy rozmawiasz z mieszkańcami Grudziądza, ale też tymi ludźmi, którzy przyjeżdżają z bardzo daleka właśnie na ten festiwal, to co oni mówią o muzyce fado? Jak czują tę muzykę, jak rozumieją tę muzykę?
Generalnie uwielbiają tą muzykę, niekoniecznie rozumieją język, w którym jest śpiewana, ale tak jak mówi, muzyka łączy serca, dusze, każdy rozumie, o czym śpiewamy.
Bardzo dziękuję. Zatem trzymam kciuki, by kolejne edycje były równie wspaniałe. Proszę Państwa, a ja tylko dodam, że obszerne relacje z festiwalu Fado w Grudziądzu również na antenie TVP3 Bydgoszcz już 14 lipca o godzinie 17.
Monika Kamińska, dziękujemy za relację. Fascynujący świat mody kobiecej sprzed lat wprowadza zwiedzających ekspozycja zatytułowana Wszystko dla pań w toruńskim Muzeum Okręgowym. Tworzą ją zarówno stroje, jak i dziesiątki akcesoriów, w jakie wyposażone były dawne elegantki, m.in. biżuteria, kapelusze czy torebki.
To prawdziwy modowy zawrót głowy. Setki eksponatów składających się na wizerunek eleganckiej kobiety, począwszy od roku 1830. Efektowne, choć niezbyt wygodne stroje, krynoliny, a zwłaszcza gorsety hamowały wówczas nie tylko jej ruchy, ale też aktywność społeczną.
Mamy tutaj podział na cztery segmenty wokół właśnie krynoliny, wokół turniury, wokół Belle Époque i wokół Art Nouveau. I na podstawie tych strojów możemy zobaczyć, jak zmieniała się sylwetka też kobieca i jak kostium dostosowywał się do roli, jaką pełniła kobieta w społeczeństwie. Zaczynając od roli przede wszystkim matki i gospodyni domowej, po kobietę pracującą, która musiała mieć strój dostosowany do pracy, którą wykonywała.
Liczne akcesoria w postaci wachlarzy, biżuterii, koronkowych rękawiczek czy ozdobnych karnecików wskazują, jak wielką rolę pełniły w owym czasie bale i spotkania towarzyskie.
Właśnie o to nam chodziło, żeby od tego początku niemalże XIX wieku do prawie połowy XX wieku pokazać, jak zmieniała się nie tylko Wygląd, jak zmieniał się nie tylko wygląd kobiety, ale też jej rola, jej sposób funkcjonowania w świecie, w rzeczywistości.
Z biegiem lat znika nadmierna dekoracyjność stroju, może dlatego, że kobiety stają się coraz bardziej aktywne, a przełomem jest pierwsza wojna światowa.
Mężczyźni poszli na wojnę i kobiety musiały przejąć męskie obowiązki. Właśnie zaczęły pracować i potrzebowały stroju, który będzie odpowiadał, będzie dla nich wygodny i będzie odpowiadał też modzie wtedy panującej.
Wszystkie eksponaty to przykład znakomitego rzemiosła artystycznego, ale wizerunki kobiet prezentuje też malarstwo, rzeźba i fotografia. Zwiedzający ekspozycję mogą wykonać sobie zdjęcia w kostiumach historycznych w specjalnie zaaranżowanym atelier. Ta bardzo różnorodna wystawa oddająca ducha epoki za pomocą mody czynna będzie do 7 września. Toruń, Urszula Guźlecka.
W zbliżeniach teraz wiadomości sportowe i spotkanie z Hubertem Malinowskim. Dzień dobry.
Dzień dobry, rozpoczęły się wakacje, wielu będzie spędzało ten czas nad wodą, a my mamy podpowiedź, jak połączyć to z dobrą zabawą sportową na kajakach. Po raz pierwszy w Chełmży odbyły się międzywojewódzkie Mistrzostwa Młodzików w kajak polo w kategorii młodzików. Oprócz klubów z regionu na Jeziorze Chełmżyńskim pojawili się również sportowcy z Warszawy i Białegostoku. Czas zatem przekonać się, na czym polega ten sport.
To jest gra dwóch pięcioosobowych zespołów na boisku o wymiarach 28 metrów na 35 metrów. Gramy za pomocą, można piłkę podawać czy rzucać do bramki za pomocą wioseł, rąk i są tam określone przepisy, które znają zawodnicy i według tych przepisów postępujemy na boisku.
Więcej informacji sportowych, w tym wyniki wioślarskiego Pucharu Świata i meczu PGE Ekstraligi z Torunia w wieczornym serwisie jak co dzień o 21:45.
Hubert Malinowski z tymi informacjami. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
A w głównym wydaniu zbliżeń to już wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za spotkanie. Do zobaczenia.